Cześć, dzień dobry. Zapraszam Cię na drugi film z całej serii filmów doskonalących sztukę opadania. W pierwszej części staliśmy w pozycji sprężystej. Teraz, stojąc w tej samej odległości, ustawiamy się w pozycji idealnej, a w pozycji biegowej przenosimy środek ciężkości na śródstopie, pięta jest minimalnie powyżej ziemi i lecimy do przodu. Hop. Tak, żebyście czuli, że ciało wytrąca się z równowagi. Zróbcie dwie, trzy serie po dziesięć na każdą nogę i zastanówcie się, co się dzieje, czy biodra lecą, zostają, czy chyboczecie się na stronę, czy macie pełną kontrolę nad stopą. Dzięki, jeżeli to nie będzie sprawiało Ci żadnego problemu, to zapraszam do już troszeczkę bardziej skomplikowanych ćwiczeń. Dzięki, do zobaczenia.